Tydzień temu zapraszaliśmy do odwiedzenia skarbnicy wioski rybackiej w Chłopach, eksponującej do końca wakacji zbiór fotografii pod wspólnym hasłem Bałtyk w obiektywie. Dziś zachęcamy do wizyty w tym miejscu ze względu na jego ekspozycję stałą. Będzie też o muzycznej przyjaźni, do rozmowy, o której pretekstem stał się czwarty koncert główny 54. Międzynarodowego Festiwalu Organowego.
Na dole w sali ekspozycyjnej proponujemy Państwu wystawę archiwalnej fotografii. Są to rybackie wioski nadbałtyckie na fotografii archiwalnej ze zbiorów Muzeum Narodowego w Szczecinie. Kuratorem tej wystawy jest pani Iwona Karwowska. Muzeum Narodowe w Szczecinie, mogę powiedzieć, że specjalnie dla nas, dla Skarbnicy Wioski Rybackiej w Chłopach, taką wystawę przygotowało. Zdjęcia liczą 100 i więcej lat, bo to jest z roku 1900, z 1920. Przede wszystkim dwie miejscowości, które niestety już nie istnieją. Kępa, miejscowość niedaleko Mrzeżyna, położona nad jeziorem Resko Pomorskie, i Czajcze, bliskie naszemu sercu, bo znajdujące się w gminie Mielno, po których jeszcze jakiś ślad został, nie tylko na mapie, ale także na ziemi, tak to mogę określić. Możemy na tych starych fotografiach zobaczyć, jak przepiękne domy rybackie znajdowały się w tych miejscowościach, jak były budowane. Mamy także kilka fotografii, które dokumentują codzienne życie i pracę rybaków. Przepiękne fotografie, część w sepii, część czarno-białe. One są bardzo urokliwe. Ja mówię, gdyby to była fotografia kolorowa, to oglądalibyśmy bajkę, chociaż to życie rybaków wcale nie było bajkowe, nie było ani łatwe, ani dostatnie. Niemniej jednak to, że oni ukochali Bałtyk, ukochali to miejsce i chcieli pracować właśnie tak, a nie inaczej, zasługuje na ogromny szacunek i na pamięć z naszej strony. Tym bardziej, że są to fotografie będące tak naprawdę jedynym dowodem na istnienie wioski o nazwie Czajcze, czy drugiej wioski o nazwie Kępa.
Mamy na wystawie kilka maszyn do szycia, które również pochodzą z początku ubiegłego stulecia, ale tym maszynom towarzyszy bardzo ciekawy dokument. Otóż wykrojnik z roku 46 podpisany Jadwiga Łyżwiańska. Więc mamy nawet nazwisko pani, która była krawcową w tymże roku i która, korzystając z takiego wspaniałego wykrojnika, ubierała pewnie okoliczne damy, okoliczne modnisie. Jest to fantastyczny. Młodzież, która przychodzi do nas z podziwem ogląda ten wykrojnik, nie mając w ogóle pojęcia, że kiedyś w ten sposób szyło się odzież. Tu są wyrysunki pokazujące, jak się szyje płaszcze, jak się wszywa rękawy, jak się szyje spódnice, jak się szyje stroje sportowe. Proszę zwrócić uwagę, piękny papier, który z biegiem czasu już leciutko pożółkł, ale w dalszym ciągu kolory tych wykrojów, tych rysunków zostały zachowane. Fantastyczny dokument również pokazujący nam to, jak się żyło na tych terenach. Proszę bardzo. Tabliczka w przepięknym, kolorowym opakowaniu i tabliczka, na której uczono dzieci pisać. Rysik specjalny. Będzie troszeczkę skrzypiało, za co przeproszę. No ale to jest taka uroda tego sprzętu. Tabliczki, które były wykorzystywane do nauki pisania w szkołach powszechnych, bo siedzę w ławce z początku ubiegłego stulecia. Ponieważ papier był towarem bardzo ekskluzywnym, bardzo drogim, zatem nie można go było marnować. Dzieci uczono pisania właśnie na takich tabliczkach. One były przepięknie opakowane w takie kolorowe kartoniki.
Z tabliczką mnożenia, jak późniejsze zeszyty.
Tak jest, z tabliczką mnożenia. Tutaj pokazuję, proszę bardzo, w pięknej takiej rameczce kolorowej. To jest coś, co zaświadcza o historii tej miejscowości, tej ziemi, bo jest to dokument sporządzony w języku niemieckim. To jest zaświadczenie o konfirmacji pochodzące z 1902 roku, czyli ma grubo ponad 100 lat. Bardzo ważny, bardzo ważny dokument.
Słynne Te Deum Marca Antoine'a Charpentiera otworzyło czwarty z 9 tegorocznych koncertów głównych 54. Międzynarodowego Festiwalu Organowego, który od początku lipca odbywa się w Koszalińskiej Katedrze i innych świątyniach Środkowego Pomorza. Zagrali w nim dyrektor festiwalu, organista Bogdan Narloch, trębacz Roman Gryń i zespół instrumentów dętych Summer Brass z gościnnym udziałem Wiesława Chylińskiego, pierwszego perkusisty orkiestry Sinfonia Baltica ze Słupska.
To się zaczęło w Szkole Muzycznej drugiego stopnia w Gdańsku, Wrzeszczu w latach 70., kiedy znaleźliśmy się razem w jednej klasie. Wspólnie z profesorem Romanem Peruckim również. I oczywiście nie od razu zaczęliśmy grać, ale pamiętam nasz pierwszy debiut. Był to ślub. Zostaliśmy wynajęci do zagrania oprawy muzycznej ślubów w Żukowie niedaleko pod Gdańskiem. Po jakiejś przerwie związanej z tym, że Roman Gryń pracował w Warszawie, między innymi w Filharmonii Narodowej, powtórnie nasze losy złączyły się w latach 90. No i muzykujemy wspólnie do tej pory.
Graliśmy w wielu kościołach, między innymi chyba w Polsce największy to był w Gdańsku katedra Mariacka i tam faktycznie dodatkowo ten pogłos, no to naprawdę trzeba było dużo odwagi i dużo koncentracji, żeby sobie z tą odległością poradzić.
Jednym z takich ważnych dla nas wyjazdów i koncertów były koncerty w Izraelu, gdzie graliśmy na zaproszenie dziesięciolecia placówki dyplomatycznej polskiej w Ramallah w Palestynie, gdzie graliśmy w Bazylice Narodzenia w Betlejem, ale graliśmy też w Jerozolimie w katedrze anglikańskiej. I ten wyjazd, oprócz wielu, wielu innych wyjazdów zagranicznych, bo graliśmy i w Szwecji, graliśmy w Rosji, w wielu innych krajach, no ten wyjazd był dla nas w jakiś sposób bardzo szczególny.
Kiedyś nagraliśmy taką płytę Organy nadęte. To jest taki podtekst, ale to chodziło właśnie o organy, które też są właściwie dęte, ale z drugiej strony są kontra tym naszym takim dętym instrumentom, które znamy tak na co dzień.
To jest pokłosie nagranej przez nas płyty, którą nagraliśmy we wrześniu ubiegłego roku w Wolinie, gdzie znajdują się w tamtejszej bazylice organy, które, nie ukrywam, projektowałem i chciałem utrwalić ich brzmienie. W związku z tym wpadłem na pomysł, żeby nagrać tam również płytę, która ma charakter taki bardziej folkowy czy etniczny. I paru kompozytorów napisało specjalnie na ten projekt swoje utwory. Między innymi dwa dzisiaj, które będą prawykonane. Będzie to utwór związany z karnawałem belgijskim w Binche Zbigniewa Kruczka, ale również duży utwór na brask, duży kocioł i organy pod tytułem Moira, który dedykował nam Marek Czerniewicz, z którym od wielu lat współpracujemy, który napisał dla nas, to jest już jego drugi utwór specjalnie napisany dla nas.